Witam, witam wszystkich ponownie bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale Orention. Jesteśmy w hubie. Mamy questa dotyczącego rozwiązania problemu czy rozwiązania zagadki zaginionych karawan. W związku z tym questem mamy porozmawiać z gulem Haroldem, który znajduje się w Starym Mieście. Ale zanim się do niego przemieścimy, to spójrzcie, mamy tutaj Boba Iguanę z jego straganem i spróbujmy z nim porozmawiać. Cześć, witaj w Iguanach Boba restauracji familijnej. Czy mogę przyjąć twoje zamówienie? Sądzę, że musimy porozmawiać o doktorku Kostusze i niektórych z twoich sekretnych składników. O czym ty mówisz? Chodzi mi o twoje sekretne składniki. Jak świeże muszą być zwłoki, żeby nie pozostawiały gorzkiego posmaku. Używasz mutantów, ludzi czy mieszanki? Nie tak głośno, nie musisz o tym rozpowiadać po całym hubie. Potrafię głośniej, ale potrafię się też zamknąć. Hałas jest tani, cisza jest kosztowna. W porządku, ile mam ci zapłacić? Mogłem zapisać. No dobra, spróbujmy stówę. Świetnie. No to sztama, 100 kapsli. Płatnych co każde 5 dni. Pewnie zobaczymy się za 5. Wyśmienicie, jeszcze dostaliśmy 500 punktów doświadczenia i to jest właśnie, moi drodzy, powód, dla którego nie zrobiliśmy rozpierdziuchy tam w niefajnej piwniczce doktora Kostuchy. Dobra, lecimy w takim razie na Stare Miasto i spotkamy gula Harolda wreszcie. Tutaj jeszcze jest wujek Flappy, czy jak on się tam nazywa. No halo, daj się złapać. Jest. O, fajnie, fajne rzeczy. Dlaczego księżyc? No, wujek Flappy jest leciutko nie w teges, niedopieczony. BF kazała mi spytać cię o tego szpona śmierci. BF, BF, Szusza, BF. Jak Harold, ty pomówić z Harold, Harold ci opowiedzieć, wtedy Slappy pomóc. Dobrze, pójdę do Harolda. No i za chwilę księżyc jest tam. A czemu tam z dużej? No otwórz, otwórz, Stefan. Tu jest Harold.
I moi drodzy, przygotujcie się.
Spare change, old friend, old pal. Can you help a poor mutant down on his luck?
<laughs> Uwielbiam tą postać, po prostu uwielbiam ją. Masz tu 25 kapsli, życzę ci szczęścia.
Oh, kind of you, friend, very kind. You know, if I could clear the gunk out of there, you just might find a tear in old Harold's eye.
No tak, potrzebna mi informacja o szponie śmierci, a podobno ty jesteś od niego specem.
Ooh, that thing. Friend, that is Nightmare City. Why the hell are you asking about that?
Planuję go zabić.
Okay, well, that's like a damn big man is what it is. Got spikes and claws that can cut through the heaviest armor. But don't let the size fool you. It's quick.
Jakieś słabości?
Well, from what I've heard, maybe whack it in the head. I'd try the eyes. Of course, there's a problem there.
Jakiego rodzaju problem?
You can't look at 'em. It is said the Deathclaw can hypnotize just by looking. Then it walks up and boom, you're it.
Super, dzięki.
Good luck to you. You're gonna need it.
Możliwe. <clears throat> Przepraszam.
Oh, hey, it's you again.
Masz tu 20 kapsli, jeśli ci trzeba.
Anything I can do for you?
Jak brzmi twoja historia?
The whole thing? Well, after the Great War, my vault was one of the first to open. <sighs> Phew, long time.
Powiedz mi coś więcej o tych czasach.
All started with the sirens. I was young, but oh, I do remember that. A lot of terrible years followed, and I remember walking out of the vault late one morning.
Gdzie znajdowała się twoja krypta?
You know, <coughs> I'm not real sure anymore. West, I think. Wait, east? Oh, I don't know. <coughs>
<laughs> Czym się wtedy zajmowałeś?
Well, I was a trader. Did pretty good making a circuit between survivors. Lost a lot of good people, though.
W jaki sposób?
<coughs> Gangers got 'em. Scavengers attacking the caravans, and mutants, son of a dog, if they weren't springing up like rabbits with a mission. <coughs> Had to have an army of guards with just to do a deal.
Czy ci strażnicy nie pomagali?
Of course they helped you, bonehead. Just too damn many to handle.
W jaki sposób udało ci się przetrwać ataki mutantów?
Didn't. Got killed. <laughs> Love that joke.
<laughs> A, tak.
We mounted an expedition. God, Richard. Richard Gray led a small group of us up there.
Richard Gray?
Richard Gray was a doctor, a little older than me, and friend was he smart. He found the source.
I co to było?
Some sort of old military base. We lost a lot of folks getting in there.
Skąd wiedzieliście, że ta baza była źródłem?
Because it was like someone went bargain shopping at Mutant Land. Phew, cheaper by the dozens. Can't figure any other reason except that being the factory.
Czy dokładnie zbadaliście tę bazę?
We got pretty far inside. Wasn't a lot of us left by then. Gray, me, and a couple of others.
I co wtedy?
One of them robots got Francine. Mark was wounded. Sent him back to the surface. Then it was just me and Gray.
I co się stało z Markiem?
To this day, I don't know. He never made it back here, and, well, I couldn't face the wasteland again, so I never looked.
A co z tobą i Grayem?
We made it to some sort of central core, like a plant of some sort. That's when it happened.
Co?
A robot crane crashed into us. Last I saw Gray, he was flying through the air and into some sort of acid bath. I was in bad shape and, well, I passed out.
W jaki sposób udało ci się przeżyć?
Didn't. Got killed. <laughs> God, I love that joke.
No wiem coś o tym.
Well, I have no idea. Woke up in the wasteland, barely hanging on. Got lucky, and some traders I knew found me days later. Good thing, since I was already changing. They brought me here, and here I've been since.
Dlaczego zmutowałeś?
Alls I know is it was something inside that base.
Myślisz, że to mogło być promieniowanie?
How the hell should I know? Gray would have known if anybody could. <sighs> Anyway, that's how the deal went down.
Dzięki za opowieść.
Well, thanks for letting me tell it.
To jest bardzo ważna opowieść, moi drodzy, ponieważ też będziemy mieli do czynienia z tą bazą. Nie, za jakiś czas. Dobra, pogadajmy w takim razie z wujkiem Slapim. O, fajne, fajne rzeczy. Dlaczego księżyc? Jestem po rozmowie z Haroldem. Ta sprawa ze szponem śmierci nie wygląda najlepiej. Co możesz mi o niej powiedzieć? Szpon, szpon, szpon. Ejże, co wiesz o tym szponie śmierci? Straszny szpon, naprawdę straszny. Wyglądać fajnie, chcieć go zobaczyć. Możesz mnie do niego zaprowadzić? Ta, szpon, szpon, idziemy zobaczyć szpon. Zamknij się i prowadź. I okej, moi drodzy, tu gdzieś jest... O, jest szpon. I umierający mutant. Okej, zapiszmy może grę. Nie, nie wczytaj, nie wczytaj, tylko zapisz. O, pięknie. Ale byłbym błąd popełnił. Okej. I co tu mamy? Skorupa jaja. Nic ciekawego. No to cóż, bierzemy SMG w jedną rękę, karabin w drugą. Mam do niego w ogóle amunicję, czy Ian ma? Mam chyba, tak? Nie, to jest do Digla. Uuu. Gdzie jest Ian? Ian. To jest ta amunicja. O. Dobra, bierzemy. I teraz... Och, kurczę. Dobra, przeładowane. 10. No halo. 10 na 10, a tu 10 na 30. To jeszcze przeładujemy też SMG. No i dobra. Teraz może jeszcze raz zapiszemy i lecimy na spotkanie ze szponem śmierci.
No to tylko skorupy jaj. Uuu, zobaczył nas. No, wypróbujmy zatem naszego Colta Rangemastera. Harold mówił, żeby celować w oczy. Twoja postać nie trafia. No i kurde, no widzicie. Tajko. Jeszcze raz. Ale tym razem w głowę. Dostał. Uuu, tylko 9 punktów. Będzie ciężko, wycofujemy się trochę. Tajko, strzelaj. <gasps> Wow, super. Powaliło go. Kurde, żebym tylko nie postrzelił Tajko. 11 punktów. Szpon śmierci obrywa. Ten cios go powala. Świetnie. No, Ajan. 3 punkty. U. Zaatakował Tajko. Boję się strzelać serią, moi drodzy, żeby nie postrzelić ochłapa albo Tajko. Weźmy zatem karabin. Dobra, strzelmy normalnie. 11 punktów, dobra, nie jest źle. 1 punkt. Nie, tylko nie zabij mi Tajko. O kurczę. Będzie ciężko. 6 punktów tylko. Dobra, lecimy tu. Dobrze, Ajan. Ojejku, 11 punktów. Ale dobrze, Tajko Steampack. Pięknie. Tajko wziął Steampacka. 7 punktów. Jak on tam wygląda? Który jest istota, która jest prawie martwa. Okej, jest prawie martwy. Świetnie. Przeładujmy. Ajan. Nie. Ochłap.
O, przejęliśmy agro, ale dobrze. Nie jest źle, ponieważ przyłupimy mu serią teraz. Jest! Pokonaliśmy szpona śmierci, moi drodzy. Wyśmienicie. Mamy 1000 punktów doświadczenia, awansik. On coś z niego można wziąć? Nie. Jeszcze przeładujmy Range Mastera. Nie, nie musimy. Dobra, obłóżmy go. Ale super, zobaczmy co tu... O, jak zwykle nie to. Tu. O, mamy perka. Pierwszy w kolejce, gładka gadka, erudycja. Każdy poziom erudycji dodaje ci 2 punkty umiejętności przy awansach na wyższy poziom doświadczenia. Bierzemy to. Chociaż czekajcie, bo ja bym chciał jeszcze coś zobaczyć. Orientacja. Łatwiej ci dostrzegać szczegóły dotyczące innych osób. Pozwala ci to uzyskać poprzez obserwację bardziej dokładne informacje na ich temat. Wtedy będziemy chyba wiedzieć, jaką przeciwnik ma broń, ile mu zostało punktów wytrzymałości i tak dalej. Wydaje mi się, że to to jest. Aha, jeszcze punkty. Trzeba trochę zacząć w broń energetyczną. Do 25. Tutaj byśmy dali do 100%. Trochę handel podboostujemy do 40. No i ten jeden punkt tutaj. No i dobra. Zaraz Tajko. Tak. Ma 28 na 60 punktów wytrzymałości. Broń, którą dysponuje, to Mauser M96. O, Mausera wziął. To co, skończyła ci się amunicja, Tajko? Nie, no masz amunicję do strzelby. Odłożył strzelbę, a wziął Mausera skubaniec. Dobra, zobaczmy jeszcze tego mutanta. Mistrzu. Co on chce? To było takie szybkie. Moi bracia zginęli. Nie mogli pomóc. Kim jesteś? Ja jestem, nie pamiętam. Byłem dowódcą. To może moja taśma. Mutant słabym gestem wręcza ci zakrwawioną holotaśmę. Skąd przybyłeś? My szukaliśmy pierwszorzędnych. Przyszliśmy z północnego zachodu. Kto cię wysłał? Ojciec. Gdzie jest ojcze? Tak, mistrzu. Mutant wydaje ostatnie tchnienie i wiotczeje.
Dobra. Umarł, moi drodzy. Mutant umarł. Ale zobaczmy, co ma. Ma radio. Okej. Weźmy to i dopiero zobaczymy tutaj. Electronics. Komunikator radiowy produkcji WAC, Electronics model taki i taki, niezawodny, odporny w kamuflażu maskującym. Wyposażony w opcjonalny interfejs szeregowy RS-121. Aha. Okej, i on nam dał jeszcze holotaśmę taką. No właśnie, wczytajmy ją do Pip-Boya. Pip-Boy wyświetla wczytanie danych, 100 punktów, świetnie, jeszcze 100 punktów doświadczenia. Status, transmisja mutantów. Transmisja mutantów, nadawca, baza. Tu druga drużyna szabrowników, zgłoście się, odbiór, odbiorca. Słyszymy was głośno i wyraźnie, kontynuujcie, odbiór, nadawca. Zebraliśmy 4 samców, 2 samice i ich zapasy z karawany. Nie są szczególnie mocno skażeni. Przekażcie porucznikowi, że wysyłamy ich przed nami. Mogą być w stanie przetrwać proces. My poczekamy tu jeszcze parę dni, żeby spróbować. Odbiorca. Zrozumiano. Gdy podczas pozyskania zostały, czy podczas pozyskania zostały poniesione jakieś straty? Odbiór. Nadawca. Zaprzeczam. Kolejna czysta akcja. Baza, przekażcie też pierwszej drużynie szabrowników, że napotkaliśmy ten sam problem co oni. Jeden z naszych zwiadowców nie powrócił z obchodu. Kilku innych zgłosiło, że wczorajszej nocy zaobserwowali w pobliżu naszego obozu coś dużego i szybkiego. Sprawdzę to osobiście jutro rano około godziny 6. Odbiór. Odbiorca. Zrozumiano. Będziemy oczekiwać waszego raportu. W miarę możliwości spróbujcie to złapać. Mistrz byłby bardzo zadowolony. Bez odbioru. Taka bardzo wojskowa, bardzo militarna jest ta transmisja, ale spójrzcie. Z karawany. To supermutanci są odpowiedzialni za to, za te znikające karawany. Ale że nie dostaliśmy za to żadnych punktów. Ale możemy wrócić do Bucza, moi drodzy, do Bacza, Bucza i powiedzieć mu o tym, że to właśnie supermutanci są odpowiedzialni za porywanie karawan. No właśnie, taki to jest właśnie szpon śmierci, bardzo niebezpieczny przeciwnik. Wracamy do Śródmieścia. Okej, chodźmy do Bucza. Tutaj są wszędobylscy handlowcy.
No i pogadajmy z nim.
Well, what do you got for me?
To byli mutanci.
What, do I look a crate shy of a load? Did you even see the Deathclaw?
Przybyło się, zobaczyło, ubiło.
You killed it? Well, where did these mutants come from?
Jeszcze nie wiem, ale mają placówkę w górach.
An outpost? Well, I'll have to talk to the committee. Yeah, they'll know what to do. Done and done. Get out, 'cause I got stuff to do, okay?
Dobra. No i chodźmy jeszcze do Larsa. Cześć, czy mogę pomóc? Wiem, co się stało z zaginionymi karawanami. Naprawdę? Więc kto to zrobił? Kupcy wodni? To tak naprawdę to była grupa tych olbrzymich mutantów. Olbrzymie mutanty? Niszczące moje karawany? To niemal tak samo dobra historia jak ta ze szponem śmierci. Cóż, powinieneś obejrzeć tę taśmę. Była przy jednym z mutantów, którzy napadli na karawanę. Hej, wiem, jak z tego skorzystać. Dawno temu Butch kupił trochę zabawek od zwiadowcy z bractwa. Jedna z nich czyta takie dyski, zobaczymy. Wybacz, że ci nie wierzyłem. To nie wróży nic dobrego kolesiom, którzy stoją po stronie prawa. No cóż, oto twoje 500 kapsli, do diabła, niech będzie 800 i jeszcze raz dziękuję za informację. Jeśli będziesz jeszcze potrzebować pracy, to zawsze możesz do nas zajrzeć. No i dostaliśmy 800 kapsli, moi drodzy, i 1000 punktów doświadczenia. No cóż, pierwszy quest w hubie za nami. Odnajdź zaginione karawany wykonane. I moi drodzy, ja skończę tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za poświęcony czas. Zostawcie komentarz. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.